Dzień dobry. Oto drugi odcinek drugiego sezonu pytań i odpowiedzi z cyklu Zdrowie Pupila zaczyna się w misce. Zapraszamy. Jaka karma będzie najlepsza dla mało aktywnego psa?
Więc jeśli chodzi o niską aktywność zwierzęcia, to najpierw zastanówmy się, co jest tą niską aktywnością, ponieważ to zostało dość jasno określone dla psów i warto również, żeby właściciele wiedzieli, co jest tą niską aktywnością, bo niejednokrotnie to, co specjaliści uważają za niską aktywność, właściciele niestety określają jako aktywność normalną. Normalna aktywność psa to jest około 2 godzin dziennie, podkreślam, 2 godzin dziennie spacerów, ale są to spacery, w których piesek również biega, aportuje, wykonuje również różne, nie wiem, podskoki, jest zróżnicowane podłoże, czyli z górki pod górkę, tak aby nie był to tylko i wyłącznie spacer na smyczy. Z wielu badań ankietowych, które przeprowadzamy w jednostce, w której pracuję, wynika, że taka aktywność 2 godzin, czyli ta normalna aktywność 2 godziny, psy mają dostarczane, ale w tygodniu. I tutaj właśnie też rodzi się problem, rodzi się pewne zagrożenie, że pies żywiony w normalny sposób, jako dla normalnej aktywności, będzie po prostu dostawał za dużo kalorii, ich nie spożytkuje. Więc psy, które mają niską aktywność, czyli około godziny spacerów na smyczy dziennie, powinny dostawać produkty o obniżonej ilości kalorii. Czyli zazwyczaj są to karmy oznaczone typu, nie wiem, light, czy też dla piesków sterylizowanych, a czasami dla seniorów, bo te wszystkie grupy psów, które wymieniłam, właśnie mają tą wspólną cechę, że powinny być żywione karmami o ograniczonej kaloryczności.
Kiedy przejść z karmy junior na karmę przeznaczoną dla dorosłych psów?
Ok. No tutaj powinniśmy przede wszystkim odnieść się do wielkości pieska. Psy w różny sposób, w zależności od wielkości, osiągają swoją dojrzałość, czyli tą dorosłą masę ciała psa. Generalnie małe rasy psów rosną szybciej, czyli właściwie można stwierdzić, że w szóstym miesiącu swojego życia osiągają już dorosłą masę ciała dorosłego psa.
Natomiast psy ras dużych i olbrzymich taki wzrost niejednokrotnie osiągają dopiero po 18, a nawet 24 miesiącach, czyli w drugim roku swojego życia. Zwykle uśredniając, mówimy, że psa do pierwszego roku powinniśmy karmić karmą dla juniorów czy dla psów rosnących, ale tak jak mówię, powinniśmy również zwracać uwagę tutaj właściwie na osiąganie tej masy ciała dorosłego psa. Więc zakładając tutaj te różnice, psy ras małych możemy karmą dla juniora karmić do 6-7 miesiąca, natomiast psy ras dużych i olbrzymich nawet przez 2 lata możemy spokojnie karmić karmą dla juniora.
No i podobne pytanie. Mój dorosły pies, 2,5 roku, około 40 kg, bardzo lubi karmę junior. Czy mogę mu ją podawać?
No tutaj jeśli chodzi o tą masę ciała, mamy 40-kilogramowego pieska, zatem jest to rasa duża, olbrzymia, więc te psy osiągają swoją masę ciała, tą dorosłą, w wieku 18-24 miesięcy. Ten piesek w tym konkretnym pytaniu ma już 2,5 roku, więc on już tak naprawdę swój okres ten wzrostu zakończył. Zatem wydaje się rozsądnym, aby zastosować u niego jednak karmę dla psów dorosłych. Karmy dla szczeniąt różnią się od karm dla zwierząt dorosłych. Zawierają zazwyczaj więcej składników pokarmowych, więcej energii, stąd stosując ten produkt w żywieniu psa dorosłego, przy na przykład nie pożytkowaniu tych składników pokarmowych, one po prostu, czyli przez aktywność fizyczną, te składniki pokarmowe będą po prostu gromadzone w organizmie, te składniki typu tłuszcz, węglowodany, białko, i będą odkładane jako tkanka zapasowa, czyli piesek może nam po prostu tutaj tyć. Natomiast warto też zwrócić uwagę na składniki mineralne i witaminy, czyli bardzo ważne składniki, które też w karmach dla szczeniąt podawane są w większej ilości. Nie zawsze więcej znaczy lepiej. W żywieniu zawsze pamiętamy, że należy żywić optymalnie, stąd no, nie zaleca się stosowania karm dla szczeniąt w żywieniu psów dorosłych.
Dziękujemy wszystkim za uwagę. Na dziś to wszystko, ale pamiętajcie, że możecie przysyłać do nas pytania w wiadomości prywatnej lub w komentarzach. Zatem do zobaczenia już za tydzień.